Siemanko napaleńcy, witajcie bardzo serdecznie, ja nazywam się Jedyy, a dzisiaj jest to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, tym razem jest to Q&A, czyli seria, w której wy mi zadajecie pytania, a ja na nie odpowiadam, także zaczynajmy. No słuchajcie, na samym początku chcę wam powiedzieć, żebyście dali łapeczkę do góry, ponieważ jak tutaj się pojawi właśnie 400 łapek do góry pod tym odcinkiem, to od razu pojawi się kolejny odcinek z Q&A, także dajcie lajka. Kiedy masz urodziny? Urodziny mam, słuchajcie, 28 czerwca we wtorek. Powiedz swój największy przypał w szkole. Ludziska, takich przypałów to ja mam naprawdę, naprawdę dużo. No, tak. Pozwólcie, że opowiem wam przypał, który był 2 tygodnie temu. Taki mój ostatni właśnie przypał w szkole. Był on 2 tygodnie temu, słuchajcie. Była lekcja języka polskiego. Oczywiście wiecie, jak się lekcja skończyła, to przerwa jest, nie? Między lekcjami. No i wiecie, no to Arek i Leszczu postanowili, że wyskoczą przez okno, bo im się nudzi. Oczywiście historia jest taka, że wypadł im długopis, ale oni wyskoczyli przez okno, bo im się nudziło. No to było coś takiego, że wiecie, ja, wiecie, otwieram okno, nie? Tak o, elegancko skoczyłem, nie? No i patrzę, jak Leszczu skacze, nie? A Leszczu takie coś kombinuje, nie? Wychodzi na to okno, no i tak jakoś tak chciał się wybić, ale mu nie wyszło, nie? I tak jakoś tak tą dupą zahaczył o parapet i narobił strasznego hałasu, nie? No to dobra, narobił strasznego hałasu, no to my tak, ja pierdzielę, co teraz będzie, co teraz będzie, nie? Tak idziemy, to osrani do szkoły, patrzymy, nie ma dyrektora, auto jest zajebiście, nie? Fajnie, fajnie, udało nam się, nie? Idziemy, idziemy, a dyrektor czeka na nas w drzwiach. Dlaczego na policji wszyscy mówią psy, a pies to najlepszy przyjaciel człowieka? Tak naprawdę to nie wiem, ale podejrzewam, bo wiecie, słuchajcie, pies to jest zwierzę. Zwierzę o czterech nogach, nie? Przeważnie jest miły, da się pogłaskać, fajny, ładny piesek, ale jak się wkurwi i chce cię opierdolić, to będzie za tobą bieg, dopóki cię nie opierdoli. No i policja robi podobnie, także chyba o to chodzi, tak. I chyba wyjaśniłem. Czy naprawdę masz na imię Arkadiusz, czy tylko udajesz? Słuchajcie, ja wam powiem coś w tajemnicy, dobra? Tylko nikomu nie mówcie, proszę was. Słuchajcie, tak naprawdę to się nazywam Andrzej Kwiatek. Pamiętajcie, Andrzej Kwiatek. Jakie komentarze cię najbardziej denerwują? Denerwują mnie komentarze, które po prostu się reklamują, nie? Wiecie, o co chodzi, że po prostu wrzuciłem odcinek ze Skywarsów, patrzę, kurde, na ten odcinek, a tam patrzę, wbijaj na mój kanał, kurde, konkurs na CSGO, w ogóle Minecraft Premium, kurde, zaraz giveawaye, kody na Steama, w ogóle skiny w CS-ie, wszystko wbijaj, mówię ci, subskrybuj, lajkuj, komentuj, udostępnij kanał. No i to jest głupie. To jest głupie, bo gościu wchodzi pod film, reklamuje się i tak naprawdę chyba raczej niczego nie osiągnie takim czymś, tylko zdobędzie hejt na kanale, ale najwidoczniej jest głupim idiotą, no głupim głupkiem.
Cieszyłbyś się, jakby twoja mama oglądała twoje odcinki? To jest chore, bo moja mama już ogląda moje odcinki. To jest takie kurde creepy, wy sobie nie wyobrażacie, nie? Wstaję rano w kuchni, nie? Idę kuźwa, no, idę sobie zrobić jeść, a tam nagle, cześć, witam was bardzo serdecznie, nazywam się Jedyy, dzisiaj jest to, tak, mój odcinek moja mama puszcza. Ja tak mówię, mam, no weź to wyłącz, no proszę cię, no wyłącz to tak do mamy, nie? A ona mówi, no a co mi zrobić, coś tam, nie mogę sobie oglądać, bo to jest mój laptop i moja kuchnia i mój dom, nie? I przeważnie mówię jej, żeby to wyłączyło, to taki <laughs> no i taki szyderski głos, taki, tak się śmieje ze mnie szydersko. Wolisz sport czy komputer? Raczej wolę komputer, siedzieć w domu, montować filmy, nagrywać, robić live czy coś w tym stylu. Ale też lubię na przykład piłkę nożną. Bardzo lubię w ogóle, ostatnio się strasznie podjarałem takim życiem sportowca. Bardzo, ale to bardzo lubię biegać. Naprawdę dużo biegam. Przeważnie po live'ie, wiecie, spodeneczki na siebie, elo, wiecie, idealna jakaś bluza, pierwsza lepsza z szafy. Pierwsza lepsza z szafy, słuchajcie. No i chodzę biegać i to mi się opłaca, ponieważ lepiej się czuję. Co byś robił, gdybyś nie był youtuberem? Co bym robił? Po pierwsze, no nie mam zielonego pojęcia, to jest zarąbiście dobrze pytanie, ponieważ, no nie wiem, pewnie bym siedział na dupie, znając życie, bo patrzcie, dzięki YouTube'owi po prostu mam tak jakby moją pasję, grafik komputerowy, nie? Dzięki temu pokochałem grafikę komputerową, pokochałem filmy, robienie filmów, grafik, miniaturek i tak dalej. I jakby nie to, to pewnie, nie wiem, po prostu uczyłbym się? Wątpię w to, żebym się uczył po prostu. Pewnie bym siedział i kuźwa przed kompem i tył. <laughs> Tył i grał w metkach, jak zawsze robiłem, jak jeszcze nie nagrywałem na YouTube'a. Tak było. I mam nadzieję, że teraz po prostu mi kanał fajnie się rozkwitnie i po prostu mam nadzieję, że będę na tym YouTubie, będziecie wy ze mną, ty będziesz ze mną, będą challenge za niedługo. Mam bardzo fajny pomysł na kanał, także łapka do góry, bądź ze mną i teraz tak możesz fajnie subskrybować, taki fajny prostokącik taki, zapraszam. <laughs> Czemu zacząłeś nagrywać? 10 lat mieszkałem u babci. Mieszkałem tam, słuchajcie, z dwoma kuzynami, z jedną kuzynką. No i po prostu nie odczuwałem tego, że nie mam rodzeństwa, bo jestem jedynakiem, tak? Nie odczuwałem tego, że nie mam rodzeństwa. Dopiero jak się przeprowadziłem od babci po 10 latach do mojego nowego domu, to po prostu zacząłem od taką samotność, nie? Że tak nie miałem z kim porozmawiać, nie miałem z kim się pobawić. Po pierwsze, nikogo tutaj nie znałem, to była po prostu katastrofa. Pamiętam to, no pamiętam jakby to było wczoraj, że płakałem często, w ogóle bardzo się bałem i tak dalej. Nie wiem, co się ze mną działo, nie mogłem spać w ogóle, to była po prostu masakra. Właśnie tak zacząłem googlować, internety przeglądać, zacząłem grać w grę. Potem zacząłem na przykład wpisywać, jak zrobić to i mi wyskoczyły pierwsze filmiki na YouTube i się dowiedziałem w ogóle, że jest coś takiego jak YouTube. No i kurde, zacząłem jakoś działać. No to już w sumie trwa półtorej roku dopiero, a kurde, internet już przeglądałem z 3 lata. No, także Tak to się zaczęło. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że on się wam spodobał. Jeżeli tak, łapeczka do góry, słuchajcie. Jeżeli tutaj dotrwaliście, to napiszcie, proszę państwa, okulary. Piszcie okulary w komentarzu, udostępniajcie, lajkujcie i tak dalej. Także okulary w komentarzu, jeżeli tutaj dotrwaliście, łapka do góry. Napiszcie jakiś komentarz, czy wam się spodobało. Oczywiście mile widziane, na wszystkie komentarze będę odpowiadał. Tak, bo mi się nudzi. Także zapraszam, trzymajcie się ludziska, widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale, w nowych vlogach, w ogóle challenge za niedługo, Minecraft, tak mam nowe pomysły, live'ach i tak dalej. Trzymajcie się jeszcze raz, żegnam was, do zobaczenia, cześć! <laughs>